To wiemy już, że możemy uratować 7 żyć, że każdy z nas może uratować przynajmniej 7 żyć. Poznaliśmy pierwszy przykład, ale to może pierwszą osobę, która żyje dzięki transplantacji w zdrowiu, tak jak osoba, która nie borykała się z problemami. To teraz powiedzmy o samym przeszczepie. Mamy na oddziale osobę, od której możemy pobrać narządy. Czy jedna osoba wystarczy, żeby te narządy pobrać, czy może dwie?
Znaczy mówimy o zespole ludzi, którzy zaangażowany jest tak, żeby pobrać narządy.
Trzy.
No to powiemy wam różne takie rzeczy flashowe, informacje, które myślę, że warto zapamiętać i czasem pewne powielane informacje tu dzisiaj sprostować. Pierwsza sprawa jest taka, że osoba, od której pobieramy te narządy, to już nie jest człowiek żywy, to są zwłoki, to jest osoba uznana już za zmarłą. Nie traktujemy tego jako pacjenta, to już jest osoba definitywnie zmarła, więc nie słuchajcie różnych opowieści o tym, że tam ktoś żyje, że my pobieramy od żywych ludzi, że przyjeżdżamy i mamy jakieś, powiedzmy, ciemne interesy. To jest w ogóle nieprawda, dementuję to. Zawsze sztab ludzi sprawdza to wielokrotnie, pobieramy te narządy od zmarłych osób. Ale o tym opowiedzą inni tak naprawdę, jak do tego dochodzimy. Zespół ludzi zaangażowany w pobranie to jest sztab ludzi, słuchajcie. To są koordynatorzy, którzy najpierw przygotowują całą procedurę. To są piloci samolotów, którzy nas przewożą, to są kierowcy karetek, którzy nas dowożą, to są pielęgniarki, to są cały sztab ludzi przygotowujących narządy w szpitalach. Czasem przyjeżdża jeden zespół, który pobiera na przykład tylko nerki, ale często się zdarza tak, że przyjeżdżają dwa lub trzy zespoły dedykowane do pobrania różnych narządów, czyli jeden zespół pobiera nerki, jeden zespół pobiera wątrobę, inny zespół pobiera płuca, serce. Tak więc potrafi być czasem na sali 20-30 osób i to wszystko trzeba skoordynować.
I ile czasu trwa procedura pobrania tych, skupmy się na tych 7 głównych narządach, czyli dwie nerki, dwa płaty płuc, wątroba, trzustka i serce.
No, zależy od którego momentu liczymy, bo jeżeli liczymy od momentu, kiedy musimy wyjechać z danej miejscowości, do której trzeba przywieźć te narządy, załóżmy, że wyjeżdżamy z Warszawy, a narządy pobieramy w Gdańsku, no to musimy dojechać do tego miejsca, musimy poczekać, aż wszystkie zespoły, które mają pobrać, się spotkają w jednym momencie. Zaczynamy procedurę pobrania.
A ile liczy jeden zespół? Ile może liczyć?
Chyba 3-4 osoby, taki przyjeżdżający, tak.
3-4 osoby. Czyli już na start te zespoły liczą kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt osób, które będą musiały pobrać narządy.
Tak, tak. Pobierały, tak. I zaczynamy jednoczasowo to pobranie. Najczęściej trwa to gdzieś około 2-3 godzin, mniej więcej.
No i potem, jak już mamy te narządy, to tak mówiąc kolokwialnie, trzeba je spakować i przetransportować.
Tak. Tak, i tutaj ważna informacja dla was wszystkich, znowu kolejne tabu. Nie zamrażamy narządów, nie wkładamy ich do zamrażarek. Narządy przewozimy w takim stanie hibernacji od 0 do 4 stopni. To jest taki przykład, zawsze daję. Nie lubimy jeść rozmrożonych truskawek, nie? No bo one są takie całe zniszczone, rozklapane. Natomiast lubimy ładną truskawkę, która jest świeża, taka liofilizowana. Jeżeli byśmy zamrozili truskawkę i zamrażamy narządy, to wtedy one się rozpadają. Woda się rozszerza w tkankach, niszczy tą tkankę. W związku z tym zawsze transportujemy to w temperaturze od mniej więcej 0 do 4 stopni. I tu znowu fajny przekaz dla was. Może będziecie świadkami kiedyś i możecie uratować człowiekowi na przykład obcięty palec. Nie wkładajcie go do lodu, wrzućcie go do worka z wodą, najlepiej z solą fizjologiczną, ale czasem z wodą i dopiero wtedy schłodźcie go, żeby była taka bariera, żeby był taki termos na przykład i w takim stanie możecie ten narząd transportować. I tak my transportujemy narządy do przeszczepienia.
Pobieramy narządy, w tym czasie wydzwaniane są karetki pogotowia, często również, wiem, policja, wojsko, czasami śmigłowce, po to, żeby, zakładając, że pobrane zostały te narządy w Gdańsku, po to teraz trzeba znaleźć potencjalnych biorców jak najszybciej i te narządy rozjeżdżają się po całym kraju, a czasami za granicę.
Tak, samoloty, tak. Po całym kraju, a czasem nawet po całym świecie. No to znowu sztab ludzi, koordynatorzy, to wielki, wielki szacunek dla osób, którzy tą ciężką robotę wykonują, najczęściej w nocy. Właśnie wydzwaniają tych pacjentów, bo ci pacjenci muszą przyjechać do ośrodka, który będzie im przeszczepiał narząd. To wszystko musi być skoordynowane, musi być w czas. Narządy nie lubią, jak długo leżą w tych naszych transportowych pojemnikach, więc im krótszy czas, tym lepiej, dlatego spieszymy się. Każdy narząd ma ten czas krótki, jedne do 20 paru godzin, niektóre do 4-5, więc w zależności od narządu.
Dwie karetki, jedna karetka jedzie do Zielonej Góry, druga do Krakowa, trzecia do Warszawy, helikopter leci do Bielska Białej, tak sobie to wyobrażam.
Tak.
W tym czasie organizowane są zespoły w założeniu nawet w 7 różnych szpitalach, w różnych miastach.
Tak jest. One czekają w gotowości. Najczęściej są to ludzie, którzy są 24 godziny pod telefonem. Cała procedura rozpoczyna się w momencie, kiedy narząd dojedzie już do ośrodka, w którym ma być przeszczepiony. Taka techniczna uwaga, zdarzało się w świecie, że pacjent czekał już na stole, procedura była już prawie gotowa do rozpoczęcia, a karetka na przykład miała wypadek, nie? No i wypadek spowodował nie tylko uszkodzenie samego samochodu, ale też narządu. Dlatego nie wolno rozpocząć procedury przeszczepienia, jeżeli nie widzimy narządu na sali operacyjnej. Jesteśmy pewni, że on już jest.
To również otwiera oczy, jak ważne rzeczy dzieją się w karetce. To znaczy, że często człowiek jest nie tylko reanimowany, ale na przykład przewożony jest narząd, który może za chwilę komuś uratować życie.
No tak, to wielka odpowiedzialność każdego, to jest zespołowa praca, no wszyscy na to pracują. Kierowca karetki pogotowia bierze odpowiedzialność za dowiezienie narządu i zespołu do szpitala.
Nerka trafia do Warszawy, serce trafia do Krakowa. Jak wygląda następnie przeszczep? Ile osób bierze udział w tej operacji?
W zależności od tego, jaki przeszczepiamy narząd, ale najczęściej wygląda to w ten sposób, że jest jeden główny operator, asysta, instrumentariuszka, która podaje narzędzia, oczywiście anestezjolodzy, lekarze anestezjolodzy, pielęgniarki anestezjologiczne, sztab ludzi, którzy stoi z boku i nam pomaga w trakcie samej operacji. To są osoby, które nam podają narzędzia, przynoszą różne potrzebne rzeczy. Dziś około 10 osób zaangażowanych jest przeciętnie w każdą procedurę. No i procedura polega na tym, że po prostu zaczynamy ten narząd przeszczepiać.
I który narząd jest najtrudniej przeszczepić?
Nie, trudno powiedzieć, które jest najtrudniej. Może te, które najtrudniej zaczęto przeszczepiać. No, na dzisiaj chyba jednym z najpóźniej wykonywanych przeszczepień to są przeszczepienia trzustki, ale przeszczep wątroby jest bardzo trudnym przeszczepieniem. Może przeszczep serca troszkę mniej. Najczęściej wykonywaną procedurą jest przeszczepienie nerek i może dlatego, że najczęściej to ona jest w pojęciu takim ogólnie transplantacyjnym taką najłatwiejszą dla nas procedurą do wykonania.
A to przy okazji już jak mamy taką publiczność, proszę o rękę, o podniesienie rąk te osoby, które są w 100% pewne, gdzie leżą nerki. Sporo osób.
Sporo.
Bo zdarzają się często to... A czy ktoś wie, ile nerek można mieć maksymalnie w swoim ciele? Ile? Dwie? Trzy? Panie profesorze?
To zależy od tego, czy pytamy o fizjologiczne, czy nie, bo czasem zdarzają się osoby z trzema nerkami, oczywiście, które się urodziły z taką ilością nerek. Czasem się rodzą osoby z jedną nerką.
Ale zadałem to pytanie dlatego, żeby przy okazji, taka, jako formie ciekawostki, jak wszczepiamy komuś nową nerkę, to nie odszczepiamy.
Tak, to ciekawe pytanie. Już tłumaczę. Część z tych narządów przeszczepiamy nie w to samo miejsce, w które mamy stare narządy. To znaczy najczęściej przeszczepiamy nerki do dołów biodrowych, blisko pęcherza moczowego, zostawiając stare nerki. Ja to trochę upraszczam, bo nie chcę wchodzić w szczegóły, czasem się te nerki stare usuwa, ale generalnie nerki służą nie tylko do produkcji moczu, ale też służą jako gruczoły wydzielania, więc mamy tam też produkują hormony, więc zostawiamy je, bo one hormony dalej produkują. A nerkę, nową nerkę od dawcy przeszczepiamy blisko pęcherza. Dlaczego blisko pęcherza? No bo mamy krótki moczowód. I to jest takie techniczne, duże naczynia blisko pęcherza, więc niewiele osób o tym wie, że nerkę nie przeszczepiamy w to samo miejsce, w którym ktoś miał starą nerkę. Nie wyszczepiamy starych nerek często.
Panie profesorze, na zakończenie jeszcze obiecaliśmy sobie, że rozmawiamy bez tabu.
Obalamy mity, więc prosto z mostu zadaję pytanie, czy nieładnie się czasami mówi o kierowcach jednośladów, dawcy nerek. Czy rzeczywiście jest tak, że najwięcej narządów pobieranych jest od motocyklistów?
No to właśnie kolejna rzecz, która krąży w świecie. Nie, no motocyklista najczęściej jedzie z taką prędkością, że już nic z niego nie zostaje. Więc to jest przykra sytuacja, ale takie osoby nie nadają się na potencjalnych dawców. Najczęściej narządy pobiera się od osób, które mają krwawienia w głowie. I to jest największa grupa dawców w świecie, myślę, i w Polsce, i w świecie.
A żeby przeszczepić ten narząd, jak usłyszeliśmy, zaryzykuję stwierdzenie, 100 osób nawet łącznie bierze udział w jednej operacji, tej całej, łącznie całym tym cyklu przeszczepu.
Może tak się zdarzyć, że to może być nawet setka. Tak.
Bardzo serdecznie dziękuję za wyjaśnienie, za obalenie mitów.
Dziękuję bardzo.
Doktor habilitowany Maciej Romanowski.
Dziękuję, że przyszliście bardzo serdecznie.
Because I don't think that it ever was.